Lubań, moja mała ojczyzna to wspólny projekt realizowany przez Miejską i Powiatową Bibliotekę Publiczną oraz Warsztaty Terapii Zajęciowej.
Jest to kontynuacja projektu, który, rozpo, który rozpoczęliśmy w zeszłym roku, Lubań, moja mała ojczyzna. Oczywiście warsztaty terapii zajęciowej y, uczestniczyły w takim dużym projekcie. Nasz projekt jest malutki. Y, y, była to, sprawdzaliśmy, przekazywaliśmy wiedzę uczestnikom na temat Lubania, władze powiatu, zarówno powiatu, jak i miasta oraz kto jest najważniejszy w mieście. A dzisiaj naszym takim najważniejszym zadaniem jest to, żeby pokazać uczestnikom zabytki przyrody, do czego kamien- park na Kamiennej Górze się nadaje, oraz zabytki budowlane. Zresztą y, współpraca z warsztatami terapii zajęciowej to nie jest świeża sprawa. Y, Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna y, współpracę podjęła z warsztatami terapii zajęciowej pod kierownictwem pani dyrektor Ireny Jarmolińskiej już w dwa tysiące trzecim roku, więc to jest jedenaście lat pracy wspólnej, gdzie projekty były różne, warsztaty biblioterapeutyczne z wykorzystywaniem bajek terapeutycznych. Nie jest to nowa sprawa.
Ewa Chmura, instruktor warsztatów terapii zajęciowej, wyjaśnia, jaki cel przyświeca projektowi.
Na celu ma propagowanie czytelnictwa wśród młodzieży, a także dorosłych, a osób niepełnosprawnych. Ma to jakoś przybliżyć czytelnictwo, a jednocześnie i usprawnić w ogóle posługiwanie się słowem pisanym i czytanym. Się okazuje, że zabytki przyrody, jak i w ogóle zabytki Lubania nie są znane nie tylko osobom niepełnosprawnym, ale zwykłym obywatelom lubańskim. Nie wiedzą, jakie bogactwo mamy chociażby w takiej bliskiej okolicy jak Kamienna Góra.
W projekcie między innymi uczestniczy Marcin Gałęski.
Od dwa tysiące trzynastego roku Marcin bierze udział w zajęciach z biblioterapii, czytał książki o Lubaniu, o, o kwiatach. Był na zajęciach z biblioterapii, które obejmowały zwiedzanie Kamiennej Góry.
Projekty realizowane przez lubańskie warsztaty to jeden z elementów terapii osób niepełnosprawnych, które są ich uczestnikami.